Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dziś odwiedzimy Baro, który przybył na merkurowy przekaźnik Larunda. A więc cóż tym razem ma dla nas Baro? Na samym początku już widzimy ogon dla naszego strażnika, Koi Prisma. Później naramienniki, napierśniki, nagolenniki Tanukai. Znalazł się tu również atak gorączki Prime, czyli obrażenia toksyczne do broni białej. Magazynek ślizgowy Prime, pojemność magazynka do pistoletów, rozproszone piekło, czyli obrażenia ogniste plus szansa statusu do strzelb, elektryczny nabój Prime, czyli obrażenia elektryczne do strzelb i pełny kontakt, czyli obrażenia miażdżące również do strzelb. Dalej mamy skórkę do strzału, strzały Prisma, maczetę Wraith, sztuczne ognie Katir, zbroja Kawat Katir, Sugatra Katir, skórka Immortal dla Hydroida, płaszcz Harkonar Wraith, skórka do Gorgona Tausun, diadem Katir Kornu dla naszego operatora, dywan, glyf pryzmatycznego Kubrowa, popiersie Kubrowa z brązu, Opticor Vandal, skórka dla naszego Mantisa, Shade Prisma i misja na pustynnego władcę Inarosa. Dobrze, a teraz co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić? Na pewno atak gorączki Prime. Mody do broni białych, jak i poniekąd do broni głównych czy strzelb sprzedają się znacznie lepiej niż pozostałe, z niektórymi wyjątkami, jeżeli chodzi o Warframe, także atak gorączki Prime jak najbardziej można sobie kupić. Elektryczny nabój Prime również możemy kupić, żeby nieco na nim zarobić. To są takie wyższe pułapy platynowe, jeżeli chodzi o mody Prime. Później maczeta Wraith, oczywiście jak każda broń, Shade Prisma i Opticor Vandal. Te dwie bronie plus towarzysza można kupić, żeby sobie nieco zarobić tych takich bardziej mniejszych pułapów platynowych, ale zawsze będzie to coś. A wam jak się podoba ten Baro? Czekaliście na coś? Może na Shade'a, ewentualnie Opticora? Dajcie znać w komentarzach.